Dobry wieczór.
Pan tu wystawił ogłoszenie o roje pszczele, pszczoły.
Tak, tak, tak.
No tak o, u mnie na działce mamy rój pszczół, a u teściowej na działce mamy rój, y, trz, nie, nie trzmieli, tylko tych groźnych, jak oni się nazywają.
Szerszeni.
Sz, szer, szynszylów, no. Szer, szynszyle?
Szersze, szerszenie.
Szy, szyn, szy, szerszenie, no. I, szerszenie, no, to tak o, pan, no, no.
Szerszenie, tak, no. To te drugie mnie nie interesują.
A, a, ty, czyli tylko pszczoły, tak?
<laughs> Tylko pszczoły. Do, ze szerszeniami to proszę dzwonić do, do, do straży, straż przyjedzie i usunie, nie ma problemu.
A nie chciałby pan na przykład jakąś za dopłatą, czy tam stówkę, dwie stówki się pozbyć tych y, szyn, szerszeni?
Yy, Nie, bo to jest za duże, za duże ryzyko dla wszystkich w koło i, i to, to, to mówię, do straży oni przyjadą, usuną za darmo, to nie ma, nie ma problemu.
No. No dobra, no to, to może zajmiemy się, się, się tymi pszczołami, bo tu mamy taki rój, nawet dosyć rozmi- dużych rozmiarów.
U nich. No. A mhm.
Yy, jesteś...
I one siedzą gdzie?
No u nas tu pod ta...
Siedzą gdzieś na, na ale na drzewie gdzieś siedzą, czy, czy na, na domu, czy, czy, czy w kominie jak ostatnio?
U nas pod Tarnowem tutaj. Yy, ma, mamy taką, ma, nie, mamy taką jakby szopkę tam, gdzie trzymamy drzewo i one sobie tam zrobiły jakby we wnęce.
Mhm. Aha, a jest do nich dostęp jakiś tam, czy, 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 czy coś takiego?
Je, nie, je, jest, do, jest tam ciemno, ale dostęp jest.
Aha, jest tam dostęp.
No.
Wie pan co, dobra, no to, to ja zadzwonię, bo mnie aktualnie nie ma, tam kolega się tym teraz zajmuje, jak mnie nie ma, na moją nieobecność, także ja, ja mu dam, dam, mu, dam mu znać co i jak i do pana oddzwonię, o której
No. Ale po, ale powie mi pan, ile taka, powie mi pan, ile taka zabawa kosztuje.
to u nas nie kosztuje nic, bo my po prostu bierzemy, tak, my bierzemy, zbieramy pszczoły i my po prostu mamy pszczoły za, za taką, jakby nazwijmy to usługę, no nie?
A to za darmo robicie? A.
No, tak to działa, no. To aktualnie, no, kiedyś wyciągaliśmy z komina, no, ile się dało wyciągnąć, tyle się dało, resztę my musieli wytruć, no bo tak, tak samo by ich straż zrobiła, jak i my, no także bawiliśmy się tam chyba ze dwa dni przy tym, no ale co się udało uratować, to się udało, no nie?
No. A. No powiem panu tak, no to w razie co, no do...
Także, także on tam, on tam podjedzie i oglądnie sprawę, jak wygląda, jak to to wygląda i jakie to jest.
W, no do, dobrze, dobrze, w razie co to jestem zainteresowany jak coś, niech pan sobie zapisze numer i powiem panu tak, nie wiem, czy to panu jakieś potrzebne są takie informacje, ale jakby domowe sposoby próbowałem, tak jakby, no takie, że nie udało się ich wypędzić, no tak o, no, no kolokwialnie mówiąc, to też nie będę owijał bawełnę, no.
Mhm. Mhm.
Naszczałem na nie, już, naszczałem na nie już chyba z dwa razy.
No wiadomo.
Yy, yy, a, dyz, brałem dezodorant i tym palnikiem napieprzałem, wie pan, dezodorant plus zapalniczka.
No.
Tam trochę próbowałem, ale rozsierdzone były od razu, atakowały.
No. Tak.
Yy, I taki jeszcze jakiś jest zapach do kibla, taki ten Lenor czy coś takiego, taki pod dużym ciśnieniem. To bez ognia, do tej kopuły, do środka przez ten otwór, ja tam normalnie taki pod dużym ciśnieniem też napieprzałem przez pięć sekund i uciekłem, zamknąłem szopę.
No.
Ale cały czas są i coraz więcej ich jest, tak jakby to ich bardziej rozsierdziło.
Ale to są pszczoły, czy to są osy, proszę pana, bo to jest duża różnica.
Raczej pszczoły.
Jest, jest, jest zrobiona bania, taka bania, okrągła bania, czy po prostu są plastry takie, no nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Jest właśnie coś podobne, co pan na zdjęciu dodał.
Aha, taka bania wisi. Coś takiego.
No. No.
A gdzie, gdzie to jest? Co to jest za miejscowość w ogóle?
No u nas w Tarnowie, pod Tarnowem.
Pod Tarnowem. A z, z której strony pod Tarnowem? Bo ja jestem ze Szynwałdu, a no to, to, to może tak.
A. A ja Śmigno.
A, ze Śmigna. No to, to niedaleko.
No. No.
Wie pan co, niech mi pan wyśle adres, ja zadzwonię do kolegi za chwilę, powiem mu co i jak i, i, i dam panu znać, o której by był, to zobaczyć w ogóle, co to tam się dzieje i to, co to jest i jak to, jak to ugryźć, dobra?
No. Ale o, kiedy, kiedy on by mógł przyjechać?
No myślę, że jutro.
Jutro. No dobra, ale to by nie był taki problem, taki właśnie w miarę wstydliwy, że tam jest jakby naszczane i no też, no powiem szczerze, no też tam jest nasrane, o.
No. No myślę, że nie, no, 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 jakoś to tam, kurde, no, każdy jest, no.
Bo, bo wie pan co? Wie pan, wie, no, wie pan co, ja tam próbowałem szczać, bo myślałem, że tak jakby siarka ich załatwi, a gdzieś tam też wyczy, wy, gdzieś tam wyczytałem też na goglach, że właśnie jak się tam, no wie pan, nasra, to ja właśnie ja tam narobiłem do wole, woreczka foliowego i jakby obsmarowałem to wszystko pędzelkiem takim do farbowania, jakby tym, no tą, no tą całą kopułę, tak, te, ten ul cały tym jakby, no, od, no tym kur, kurczę gównem tam obsmarowałem pędzlem, no i tam one nic sobie z tego nie robią, one tam latają.
<laughs> No, nie. No. O matko bosko, proszę pana, takie rzeczy to się dzwoni na straż najszybciej. A jakby to się szuka takich ludzi jak my, my to, my to zbieramy takie rzeczy.
No tak, no ale człowiek głupi, no to tam próbował to jakby, wie pan, no wypędzić. To tym bardziej, że tu młody, małe, małe dzieci biegają, no to też nie chciałem, żeby jakieś tam...
Wiem, no to... Wiem, ale to wie pan co, takie rzeczy to się zgłasza, zaraz jak widzi się takie akcje, że są pszczoły przychodzą, wtedy dla nas nawet jest najprościej.
A.
Bo one jak przyjdą, na przykład dzisiaj by przyszły i pan dzisiaj mi zgłasza, no to to jest prosta sprawa, to wyciągamy to w trymiga i nas tam nie ma za, myślę, że za trzy godziny tam więc ani nie ma śladu po nas.
No. No dobra, ale tak y, szczerze, jakim sposobem to robicie? Zwalczacie to na przykład y, bezpośrednio do wora jakiegoś czy coś?
Bo ja się nie pode...
To za, to, no, wiem, ja no, wie pan, rozumiem, to, to zależy, w jakim miejscu to jest, bo jeśli ostatnio my wyciągali z komina, no to tam były cuda, wianki siedziały ogólnie, bo wychodziły w łazience, były, no masakra była po prostu.
No.
Walczyliśmy i z góry i z dołu. Jak są na drzewie, no to po prostu bierzemy do wora, zbieramy i nas nie ma.
A.
Jak wejdą do jakiejś paki czy do czegoś, bo bywa różnie, do psiej budy, no cuda się działy. No to się bierze wtedy ze wszystkim i odwozi się najwyżej na drugi dzień, po tym, bo my się wtedy bawimy na, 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 na swoim podwórku, tak jakby, no nie?
Jo. Jo, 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 rozumiem, rozumiem, no. Kurczę.
No, jak siedzą na, na, na ścianie, to zbieramy ze ściany, spryskamy wodą, zbieramy ze ściany i już nas nie ma.
Ta, ta.
No, no takie, takie, no zależy gdzie, co i jak, no to każda, każda, każda akcja jest inna, może tak.
No. No. Kurczę, bo się śmieję, już tutaj no. Mówię, bo mój kolega słucha, się przysłuchuje rozmowie i mówi, ty tam naszczałeś, nasrałeś i mój kolega mówi, dobrze, że tam się jeszcze nie spuściłeś na ten ul. <laughs>
<laughs> A, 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 a co, a co, <laughs> dobra, co w tej szopie jeszcze tam jest? Wie pan, co, co tam jeszcze w tej szopie jest? Jest tam jakiś dostęp? Albo może mi pan wysłać zdjęcie, jak to wygląda w ogóle, gdzie one tam siedzą?
No nie wiem, no w rogu szopy, no nie wiem, kurczę, no jest tam dostęp normalny, wchodzi pan i tam jest, przyświecić, tylko trzeba i wszystko je, jest, no. Normalnie.
Aha, i one tam wiszą.
No wiszą se, mówię, pobudzone były wczoraj, jak były tam oszczane, a dzisiaj już jest spokój w miarę, ale... Ale widzę, że są, bo się kręcą, latają.
Aha, aha. A ma pan opcję iść i zrobić mi tego zdjęcie? Tak, tak z czystej mojej ciekawości. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda, żebym miał wiedział, co koledzy powiedzieć, co ma ze sobą zabrać.
No, mo no mogę, tylko jest tam na, na, nafajdaczone, nie?
Może tak. No to dobra, no to ja już wiem.
<laughs> No, no to ale, ale, mogę, ale mogę nagrać filmik, czy tam zdję zdjęcie.
No. Dobra. Dobra, niech mi on wyśle zdjęcie i wyśle mi adres, ja dzwonię do kolegi i, i mu powiem, jaka sprawa.
Dobra, dobra, może być. Dzięki, dzięki, dzięki bardzo.
Dobra, no to okej, no, no. Hej.
<laughs> Koleś ciekawy sobie pomyślał, chłop na ten, na, nalał na ul dwa razy, raz nasrał. Dobrze, właśnie dobrze, że się jeszcze nie spuścił, skurwysyn.